Dwa, trzy, cztery, raz.
Nauczyliśmy się bardzo dużo od pana Pawła. Pan Paweł, super, pozdrawiamy.
Tak, nauczyliśmy pana Pawła, pozdrawiam pana Pawła. Nauczyliśmy się um, pentatoniki.
Między innymi.
Między innymi nauczyliśmy się pentatoniki.
O wiele więcej też się nauczyliśmy Magdą.
O wiele więcej.
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life of
Tak, wydaje mi się, że wiążę moją przyszłość z rockiem ogólnym, ponieważ świetnie czuję się na scenie i daję świetne solówki i publika mnie kocha.
Just get close into the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This pump the feeling.
Wybraliśmy rock, ponieważ to jest nasza pasja, która jest zakorzeniona głęboko w naszym jesteństwie.
Put you in my house. Boom, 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 boom. How, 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 how.
I got my head checked by action check. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal.